Stój! Czy wiesz, że gdy słyszysz nagłe dzwonienie w uchu, to prawdopodobnie ktoś wtedy wypowiada twoje imię? Przypadkowe ciekawostki. Wyzywam cię, abyś odpowiedział na ostatnie pytanie. Jest osoba, która jest w tobie zakochana i ci tego nie mówi. Jest to pierwsza osoba, która pojawia się po kliknięciu strzałki, przesunięciu w prawo i kliknięciu więcej. Niemożliwe jest dotknięcie nosa językiem. Przeciętny człowiek śmieje się około 13 razy dziennie. Jeśli napiszesz „jestem zakochany” i pozwolisz, aby autokorekta dokończyła za ciebie, wyświetli ci się osoba, którą kochasz najbardziej. Zmieniamy głos, rozmawiając z kimś, kogo lubimy lub kochamy. We wszechświecie jest więcej gwiazd niż ziaren piasku na ziemi. Masz to samo imię z milionami ludzi. Skomentuj swoje imię i zobacz, ile osób ma to samo imię, co ty. W twojej jamie ustnej znajduje się więcej bakterii niż ludzi na świecie. Krzesło elektryczne zostało wynalezione przez dentystę. Twój nos zapamiętuje około 50 tysięcy różnych zapachów. Długość twoich naczyń krwionośnych, jeśli byłyby ułożone w linii prostej, mogłyby okrążyć ziemski równik ponad 2,5 razy. Zanim powiem ostatnie oszałamiające pytanie, obserwuj ten kanał, aby mieć szczęście w następnym tygodniu. Twój nos jest takiego samego rozmiaru jak twój kciuk.